Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Rajek, już pewnie zapomnieliście o mnie, aczkolwiek ja nie zapomniałem o was i dlatego nagrywamy sobie odcinek. Oczywiście na pl10 nie gramy, ale wejdziemy na potrzeby odcinka. Wspomagacz umiejętności tylko kupię, żeby zrobić ataki ligowe itp. Itd. I ligi nie mam w ogóle, no nie gram tutaj, nie mam czasu. Kupię jeszcze wspomagacz sobie, bo jutro możliwe, że zajrzę, bo jutro mam dzień wolny, aczkolwiek jadę sobie wypocząć, bo jest zajebista pogoda, nad wodę se pojadę, poskaczę sobie, tylko mam nadzieję, że pogoda będzie fajna, nie? Bo ogólnie przez ostatnie dni, no to tak gorąco jest, aczkolwiek też mocno pada chwilami, nie? Tak przez godzinę, dwie. Ale mam nadzieję, że będzie git, nawet w deszczu będę się kąpać, wyjebane tam. <clears throat> No, jak możecie zauważyć, ogółem na moim kanale jest mniejsza aktywność. Tutaj jak widzicie, no 4 komunikaty miałem w rankingu, no Hirokony, nie Hirokony. No nie gram, nie gram, no co ja będę pierdolić. Wiem, że The Królik skończył grę, nasz koleżka. Teraz Kacper chyba na tym koncie gra, z tego co mi wiadomo. Szkoda, szkoda, króliczka. Ale dobra, Jericho pewnie mnie bił. O, co to za bocik? A, to ten z eventu. Event pewnie już się skończył, nawet nie wiem, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, czy się skończył, czy nie. Jestem 11 w rankingu, chyba 10 byłem, kurwa. A, chwila, dla spiętego damy kontry. No właśnie, spiętym miałem kontrować, trochę pokontrowałem i nie kontruję, no ale cóż, życie. Nie wiem, czy event już się skończył, pewnie tak, bo nagrywałem ostatnio tydzień temu. No, ale wiecie, chcę... O, wygrałem z nim, nie wiem jakim cudem. Chcę po prostu nagrać, żebyście mieli, nie? Tak po prostu. Bo jednak nie można tak do końca wyjebać jajek. Na TPL10 wchodzę tu tylko na potrzeby odcinka, a dla was, no wiecie, jak mam czas, to se nagram. Znaczy dzisiaj to miałem akurat czas, bo co ja tam byłem w szkole na jednej lekcji, później z kuzynkiem se w robocie jeździłem. On rozwoził, ja se z nim tam przebywałem, nie? Dobra, treningi, czy robić treningi? Robić treningi? A możemy zrobić, nie? I tak tu rzadko robię. I nie mam żadnego pecika do ekspienia. Pewnie jakiś na pierwszym levelu się znajdzie. Tak w ogóle taki tip, nie? Zaraz wam pokażę, jak robicie treny, to weźcie sobie jakiegoś peta, którego chcecie expić, bo z tych treningów też wpadają punkty doświadczenia, nie? Także wiecie, zawsze to jakiś tam exp leci. No i wiecie, zawsze to jakiś progresik, nie?
Zawsze to jakiś progresik. Ogółem to zaraz koniec roku szkolnego, 19 chyba czerwca. Ja 19 albo 17, nie wiem, ale jakoś kilka dni po zakończeniu roku szkolnego mam egzaminy zawodowe. Jestem w trzeciej technikum. No i później już do matur, nie? Do matur, do matur. A, bo na maturę chciałbym zdać, nie? Polaka się tylko obawiam. Pisemnego. Bo ustny to tam, aby gadać. Znaczy zależy też jaki temat się trafi, nie? Jak chujowy, którego nie rozumiesz, no to lipa, nie? O, te bib-boby jeszcze u mnie leżą. No ale nic nie zrobię z tym. Niech leżą. PW nie będę czytać. A możemy sobie zaatakować w kryjówce kogoś. W ogóle nie wiem, czy ktoś jeszcze nagrywa tą grę, powiem wam szczerze. Bo jakoś wcześniej mi wyskakiwały w proponowanych takie mniej więcej, nie? Tatsumi na przykład, Mroczny Kasper, a teraz nic mi nie wyskakuje. Nie wiem, czy nikt nie nagrywa tej gry, czy o co chodzi. Nie mam pojęcia. Ale dobra, telefony alarmowe, wszystkie zrobione, no zobaczcie, tylko szkoda, że to jeszcze z tamtego tygodnia. Ale nie szkodzi. Odbierzemy sobie, te nas nie interesują. No i tak, jesteśmy teraz na pl22. Tylko że tutaj straciłem dni logowania, bo przez 2 albo 3 dni nie wchodziłem. Bo miałem trochę ważniejsze sprawy i ogółem brak czasu. Wspomagacze są. Nadal jestem w South Park, także spoko, nie wyjebali mnie za to, że nie grałem, ale akurat przywódczyni wiedziała, że no troszkę skomplikowała mi się gra. No ale nie szkodzi, wejdziemy teraz, zrobimy coś. W drużynę nie będę wchodzić, bo wiadomo. To mi jeden, on przypadkiem nie był... On był w South Park, ale poszedł do oddziału. Z tego co pamiętam. Przez chwilę był w oddziale. Bo aktualnie chłopak nie gra. Dobra, no robimy ataczki. Nie wiem o czym zbytnio wam pogadać. Kiedyś to jakoś bardziej dzieliłem się z wami moim życiem, ale to dlatego, że miałem mniej widzów, nie? O kurwa, przegrałem. Mniej widzów miałem, to sobie mogłem pogadać, a... O, 650k expa niecałe. A teraz mam więcej widzów, więc... No wiecie, no... Nie będę pierdolił dużo o moim życiu. Skupimy się na gierce, w którą i tak nie gram. A sprawdzę w ogóle, czy to się nagrywa. Ale za to możecie napisać, co tam u was. Bo jeszcze jakąś tam oglądalność mimo wszystko mam z tego, co widziałem. Ostatni odcinek, no 750 wyświetleń jakoś wykręcił. Także wiecie, no nie najgorzej.
Nie najgorzej. Tak zawsze miałem po 1000 plus, ale z racji, że nie nagrywam, no to nie ma co się dziwić, nie? I nie boli mnie to w sumie jakoś. Ci, co będą oglądać, to i tak będą oglądać i bardzo dziękuję, nie? Ale dobra, tutaj możemy trening wziąć, bo no jeszcze mamy godzinę do 24 w sumie. Także posiedzę już na tej gierce, bo jutro, jak wiecie, jadę sobie odpocząć, nie? Więc mogę se tu posiedzieć, posiedzieć, poklikać. W ogóle tak gorąco dzisiaj jest, masakra, powiem wam. Masakra. Na Podlasiu ostro grzeje. Mam nadzieję, że jutro będzie tak samo grzać. A, no i co? Bo chyba nie mówiłem tego wam na odcinku. Zrobiłem sobie peta pod walki drużynowe. Ma zęby ostre jak nóż, czyli taką lepszą kropelkę, niewyczerpane źródło. Czyli mamy 40% szans na to, aby nasze obrażenia miały o 50% więcej chyba damage'a, tak? Bo tak po prostu spojrzałem na liczby. Masz 40% szans na zadawanie obrażeń w wysokości 50% aktualnego trafienia przez 4 rundy i występuje wielokrotnie podczas walki. No to tak. No to zwiększa nam damage o 50%, nie? Rozpieszczanie, w końcu podstawa do walk drużynowych i uderzenie uszami, czyli lepsza lawina. Co jest bardzo dobrym skillem ogólnie. Szkoda, że tutaj przepadły mi te dni logowania, powiem wam, szkoda trochę, bo tutaj już miałem no dzień w dzień od 5 czy 4 września się logowałem. W każdym razie od dnia, którego wystartował serwer, nie? Na pl10 przed moją tą długą dwuletnią przerwą miałem 600 ileś dni, nawet nie wiem, czy 700 nie miałem, bo grałem równe 2 lata, nie? Czyli 728 powinno wyjść jakoś 729, nie? Pamiętam, że na pewno miałem 600, ale też logowałem się dzień w dzień przez 2 lata, także możliwe, że i miałem ze 700 ponad. Bo wiecie, wtedy gimnazjum, człowiek se spierdalał z lekcji, żeby łotra ubić. Takie czasy były. Znaczy ogółem powiem wam, że gdyby ta aplikacja na telefon była wygodniejsza, to by mi może jakoś klikał tutaj w gierce. Bo mimo tego, że mam tą aplikację Hero Zero na telefonie, To jakoś z niej nie korzystam, bo jest to w ogóle nieporęczne, nie? Jest pozioma, przez co no niewygodnie się klika, na przykład ja cały czas jak w robocie jestem, to cały czas w samochodzie, nie? No to wiecie, no to tak kurwa nieporęcznie, nie? A gdyby była pionowa, tak jak kiedyś, ta stara apka, ona była bardzo wygodna i mało baterii żarła i w ogóle fajna była, taka po prostu, o, no zajebiście, trening mi się skończył, standard, minął czas. Była taka poręczna, swojska taka apka. No i nie wiem, o czym wam pogadać. Poprawiajcie ocenki na koniec roku. Ja powiem wam, że nic nie musiałem poprawiać, ale miałem jakby, można powiedzieć, że z historii brakowało mi niewiele do trójki, nie? Nie było mnie w szkole jeden dzień, przychodzę na następny, babka mi mówi, żebym sprawdzian poprawił na tróję, bo mi do trójki mało brakuje. Ja mówię, że i tak się nie nauczyłem, nie umiem, no to bez sensu, nie? A mówi, no to nastrzelaj. No to ja, no dobra, to nastrzelałem tak o. Ogółem było do zdobycia 29 punktów. Ja nastrzelałem 10, 2 sam wiedziałem. No i mimo, że miałem ogółem 13 punktów, bo jeszcze coś tam dopisałem później, to 13 punktów z 29 to nie jest 50%, tak jak na trójkę powinno być, ale mi naciągnęła na trójkę, także bardzo fajnie. Pierwszy raz miałem takiego farta, że tak nastrzelałem i akurat w takim momencie, nie? To bardzo spoko, bardzo spoko. No i jedynie to tylko to, co poprawiałem i to w ogóle się nie uczyłem, tylko nastrzelałem, nie? Dobra, ile to się nagrywa? 10 minut 11. No, będę kończyć, będę kończyć, nie? Będziemy tu sobie klikać te misyjki. W ogóle to miłych zbliżających się wakacji i poprawiajcie, jeśli jeszcze musicie. No, do następnego. Nie wiem, kiedy będzie następny odcinek. Możliwe, że niedługo, to znaczy w tym tygodniu może jeszcze będzie. Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy. Ja się żegnam, bo pierdolę jak głupi. Dobra, elo, nie? Eluwani.